Nie milkną echa po czwartkowym skandalu w Holandii po spotkaniu AZ Alkmaar Legia Warszawa. Cześć, witajcie na kanale 365 dni o piłce i oczywiście drugi materiał z tego skandalicznego, patologicznego wydarzenia po meczu Ligi Konferencji, kiedy Legia przegrała z AZ Alkmaar, a konkretnie wydarzenia sprzed stadionu, czy właściwie między stadionem a autokarem Legii Warszawa. Pamiętamy te dantejskie sceny, natomiast od tego dnia minęło już kilkadziesiąt godzin i właściwie kilka oświadczeń widzieliśmy, bo zarówno Legia Warszawa opublikowała takie oficjalne ogłoszenie, wcześniej była jeszcze konferencja prasowa z udziałem prezesa klubu Dariusza Mioduskiego, który wytłumaczył całe to zajście, opisał sytuację ze swojej perspektywy, natomiast tymczasem dochodziły do nas słuchy z Holandii, gdzie zarówno miasto Alkmaar, jak i pani burmistrz, jak i holenderskie dzienniki, holenderskie media informowały o przebiegu tego zdarzenia, no i oczywiście warto to wszystko skomentować. Na samym początku trzeba powiedzieć, że jeszcze przed samym meczem, a więc przed w ogóle rozpoczęciem spotkania, były dziwne sytuacje w Holandii. Zdaniem dziennikarzy, którzy polecieli tam z Polski, już spotkali się z pewnym, powiedziałbym, ostracyzmem, czy takim dziwnym zachowaniem holenderskich władz, którzy pytali obcokrajowców, czy są Polakami, czy przyjechali na ten mecz. Czasami nawet używając zwrotu dzień dobry, jakby weryfikując, czy to są Polacy, bo otrzymali taki sygnał, żeby sprawdzać i ewentualnie wyprowadzać polskich kibiców, kibiców, którzy mają, powiedziałbym, jakąś taką dziwną, określoną renomę w Europie, no bo wcześniej była, mówiąc wprost, nagonka w tym kraju na polskich kibiców. Zdarzały się również, zdaniem polskich dziennikarzy, takie sytuacje, kiedy ludzie zostali wyprowadzani z restauracji, no bo w ogóle trzeba też zaznaczyć, i to też jest absolutnie sytuacja skandaliczna, że bilety na to spotkanie AZ Legia Warszawa były przez polskich kibiców do odbioru w Hadze, w miejscowości oddalonej od Alkmaar około 85 km. No i na samym końcu, po zakończonym spotkaniu mamy sytuację taką, kiedy piłkarze nie mogli zostać wpuszczeni do autokaru. Ta najbardziej, powiedziałbym, oficjalna informacja brzmi, że 3/4 zespołu już wyszło z budynku AZ i udało się do autokaru. Część zawodników wraz ze sztabem i prezesem klubu została zamknięta i wówczas policjanci na miejscu stanowili problem. W oświadczeniu Alkmaar czytamy, że podczas szturmu kibice Legii zabrali policji kilka pałek i gaz pieprzowy. Policja, prokuratura, gmina i AZ poważnie traktują ten incydent. Policja prowadzi dochodzenie, aby ustalić, kto jest odpowiedzialny za skalę przemocy stosowanej wobec funkcjonariuszy i stewardów. Osoby posiadające informacje lub zdjęcia zdarzeń proszone są o kontakt. I to, zdaniem lokalnej władzy, była, powiedziałbym, było powodem tego, żeby właśnie w inny sposób traktować piłkarzy Legii, którzy mieli teoretycznie być chronieni przed swoimi kibicami, a według dziennikarzy przynajmniej, którzy byli na miejscu, mowa o właściwie kilkunastoosobowej grupie kibiców, która była pod autokarem, która czekała na zdjęcia, ewentualnie autografy zawodników Legii. Mówimy więc o historii, kiedy właściwie grupa kilkudziesięciu osób została skumulowana na małej przestrzeni, wszystko działo się bardzo szybko, natomiast też wiadomo nerwy, bo piłkarze Legii przegrali, generalnie chcieli opuścić obiekt i wrócić do hotelu, bo nazajutrz o 10 mieli wylot, natomiast miejscowa władza, ochroniarze odpowiedzialni za całość tego wydarzenia, trzymała ich tam w środku, nie dopuszczając jakby do autokaru, kiedy już w środku siedziała większość zawodników Legii Warszawa. Później pamiętamy tę scenę, oberwał m.in. Dariusz Mioduski, co już jest jakby sytuacją absolutnie bez precedensu, natomiast zarówno szturchanie czy popchanie piłkarzy absolutnie przekracza też wszelkie granice, natomiast tutaj mówimy o tym, że władze AZ, całe miasto i też klub zaprzecza tym wszystkim faktom. Według tych też najnowszych doniesień i tych najnowszych oświadczeń AZ czytamy, że u jednego z ochroniarzy konieczna była medyczna pomoc. Gracze zostali aresztowani i byli podejrzani o napaść. Budynek główny był zamknięty, a autokar zawodników Legii nie mógł odjechać z parkingu, gdyż wyjście kibiców Legii ze stadionu trwało. Dlatego właśnie piłkarze byli przetrzymywani na stadionie dla własnego bezpieczeństwa. Wielu zawodników i działaczy klubu najwyraźniej nie zgodziło się z tym i użyło przemocy. W mediach społecznościowych krążą zdjęcia przedstawiające policję stojącą wokół autobusu graczy Legii. Byli tam w celu ochrony i wyciągnięcia dwóch podejrzanych graczy z autobusu. Oczywiście tymi dwoma podejrzanymi zawodnikami, w cudzysłowie oczywiście podejrzanymi, byli Josua, a także Radowan Pankow. Obaj zostali przechwyceni, spędzili noc na komisariacie, złożyli zeznania, no i obaj już nazajutrz zostali wypuszczeni, ale fakty są takie, że drużyna opuściła Holandię bez nich. Josua i Pankow trafili później do stolicy w piątek wieczorem, no i też pamiętamy te oświadczenia zarówno jednego, jak i drugiego piłkarza. No i cały czas trwa, powiedziałbym, monitorowanie sportowe ze strony Kostur-Junienicza, czy będą oni mogli zagrać w tym hicie Ekstraklasy, a więc w starciu Legia Raków, no bo bez wątpienia są to kluczowi piłkarze, natomiast tutaj jakby wszystko zostało zaburzone. Wiadomo, że w sporcie na tym najwyższym poziomie liczą się detale, a tutaj mówimy o historii, kiedy dwóch kluczowych piłkarzy zostało wyciągniętych siłą z autobusu. Oczywiście oni dobrowolnie się zgodzili, natomiast mówimy cały czas o sytuacji absolutnie absurdalnej. Spędzili noc na komisariacie i musieli osobno wracać do Polski jakby poza swoim zespołem. Warto też, żeby to wszystko jakby lepiej wybrzmiało, przekazać perspektywę AZ, a konkretnie burmistrz miasta Alkmaar, pani Anni Schouten. Nie pochwalamy wczorajszego zachowania Legii, ustalenia poczynione z wyprzedzeniem zostały naruszone, kibice i zawodnicy klubu zachowywali się źle, wydarzenia zostaną zbadane, a dochodzenie już się rozpoczęło. No myślę, że to z pewnością też tym bardziej uderza i boli, czytając takie głosy i jakby widząc tę całą narrację, która jest jakby budowana absolutnie bez żadnej logicznej argumentacji. Też na zasadzie kontry przedstawiam Wam fragment oświadczenia Legii, bo oczywiście klub ze stolicy się do tego musiał ustosunkować. No i tutaj w takim, powiedziałbym, mocnym fragmencie czytamy, że decyzje podjęte przez miasto Alkmaar oraz holenderską policję w sposób jawny dyskryminowały naszych pracowników, piłkarzy oraz kibiców ze względu na ich przynależność narodowościową oraz język, którym się komunikowali. Uważamy, że dla takich działań nie ma miejsca w europejskich rozgrywkach pod egidą UEFA. Zaznaczmy też, że pod egidą UEFA, czyli to są te mecze o najwyższym prestiżu, niezależnie czy to jest Liga Mistrzów, Liga Europy czy Liga Konferencji, no to tutaj obowiązują zdecydowanie wyższe standardy niż w rozgrywkach ligowych, czy na przykład w krajowym pucharze. Tutaj oczywiście wiele osób może powiedzieć, że patrzę na tą całą sytuację stronniczo, jakby głównie czerpiąc z polskich mediów i z tego oświadczenia Legii Warszawa. Natomiast fakt są takie, że całą sytuację będzie badała UEFA, no bo był ten oficjalny komunikat, że sprawie po prostu się przyjrzy i będzie to wszystko badane. Też warto dodać, że jakby Legia zgłosiła ten incydent do UEFA, nic nie było po stronie AZ, który jakby chce umyć od tego ręce, a patrząc jakby na to wprost, no to był gospodarzem tej całej imprezy. Też fakty są takie, że Legia może mieć problem, natomiast myślę, że taki bardziej natury prawno-organizacyjnej, tak to ujmę, bo Dariusz Mioduski też powiedział na konferencji, że z jego strony będą działania, bo sam został poturbowany i potraktowany w sposób skandaliczny, wrzucono mu telefon, szarpano go i generalnie <laughs> bito, także mówimy o naprawdę sytuacji jakiejś w ogóle absurdalnej. Natomiast trzeba powiedzieć, że Legia będzie grała z AZ, jak doskonale pewnie wiecie, w połowie grudnia odbędzie się to spotkanie i tutaj też ze strony najważniejszego człowieka z Legii bardzo, powiedziałbym, dojrzały i taki mądry komunikat o treści takiej, że oczywiście ten mecz będzie rozgrywany w Warszawie przy Łazienkowskiej, że Legia będzie chciała ugościć wszystkich kibiców z Holandii, żeby pokazać im, jak gra się w Europie, bo też trzeba dodać, że generalnie Holandia ma ogromny problem z tym, żeby organizować spotkania. Pewnie widzieliście na Twitterze czy w innych social mediach różne sytuacje z meczów, czy to w Europie, czy w lidze holenderskiej, kiedy po prostu organizatorzy nie panują nad całym wydarzeniem. Tutaj jakby szereg błędów został poczynionych, natomiast trzeba powiedzieć, że Alkmaar to nie jest, powiedziałbym, jedna historia, tylko generalnie cała Holandia, tak można myślę uogólnić, pod kątem sportowym ma duży problem z organizacją meczów, kiedy między innymi podczas półfinału Ligi Konferencji Europy w meczu AZ West Ham też doszło do skandalicznych wydarzeń. Też kibice zerwali się podczas meczu, biegnąc do strefy VIP, gdzie znajdowali się rodziny, znajomi piłkarzy West Hamu. Potem oczywiście to zostało ugaszone, natomiast cały czas są to skandaliczne historie, po których nie ma tak naprawdę większych konsekwencji. Także myślę, że tutaj przede wszystkim trzeba wyciągnąć wnioski. Holendrzy muszą zostać sowicie ukarani, no bo trzeba na wszystko patrzeć, myślę, dość sprawiedliwie. Wyobraźmy sobie, że gdyby taka sytuacja miała miejsce w Polsce, w Warszawie po meczu Legia AZ i wówczas ta delegacja holenderska zostałaby tak potraktowana przez polskie władze, no to wówczas z pewnością większym echem by się to wszystko odbiło. Będziemy czekać na dalszy przebieg wydarzeń. Myślę, że mniej więcej w prosty sposób to streściłem, bo ta sprawa cały czas trwa. Pewnie już będzie się o niej mówiło mniej. Być może usłyszymy jeszcze jakiś komunikat ze strony Legii w toczącym się procesie, czy właściwie w postępowaniu. Natomiast no, będziemy z pewnością mądrzejsi za kilka, kilkanaście dni. Kanał 365 dni o piłce. Oczywiście zachęcam na samym końcu do tego guzika o nazwie subskrybuj. Kliknijcie koniecznie, a także zostawcie kciuka w górze, jeżeli już dotrwaliście do końca materiału. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.